O matko, gdyby mi się chciało tak jak mi się nie chce, to bym zrobiła robotę za cały miesiąc. Wysprzątałabym mieszkanie, napisałabym artykuły i posty na zapas, nakręciła filmiki i może jeszcze poszłabym pobiegać albo coś. No, gdyby mi się tak tylko chciało. Znacie to? Kiedy motywacja i energia spada do poziomu zero? Jak sobie z tym poradzić w dzisiejszym odcinku.
Losing my mind. Don't try to save me. I feel alive.
Przyznajcie się, wy też macie takie dni, kiedy po prostu wam się czegoś nie chce robić. I to nie jest tak, że brakuje wam ogólnie motywacji do działania, bo jakby nie patrzeć na szerszą skalę, to ona jest. Tylko brakuje czegoś, żeby po prostu ruszyć dupę do działania. Jak się zmotywować? Można to zrobić na dwa sposoby. Albo za pomocą tyrana, albo za pośrednictwem trenera. Obaj mają tą samą intencję. Chcą cię zmotywować do działania. Tyle, że tyran korzysta często z pomocy wewnętrznego krytyka. Czyli zaczynasz po prostu na siebie w głowie napierniczać, używać do tego różnego rodzaju przekonań i budzić w sobie dosyć negatywne emocje po to, żeby się zmusić do działania. Czyli zaczynasz trajkotać, nadawać, jaki ty to jesteś, taki, sraki, owaki, rusz się, bo robota musi być zrobiona, jak nie zrobisz, to będziesz taki, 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 taki. Myślę, że wiesz, o czym mówię. Okej, umówmy się, że na niektórych to działa, ale też pewną cenę za to płacą. Możesz też skorzystać z pomocy trenera. Trener ma to do siebie, że on też chce cię zmotywować do działania. Nie zmusić, a zmotywować. Tutaj już jest troszeczkę inne natężenie emocjonalne i energetyczne. Chcę zachęcić cię do tego, żebyś w końcu ruszył czy ruszyła swoją dupkę do działania. Ale w pierwszym kroku on stara się znaleźć źródło tego, dlaczego ci się nie chce. Może dlatego, że jesteś przemęczony i musisz ograniczyć ilość rzeczy do zrobienia. Może przeraża cię chaos, który jest wokół tego wszystkiego, za dużo rzeczy i są jak słonie i nie wiesz, za co się po prostu zabrać. I czasami wystarczy plan, spisać wszystko po kolei, skupić się na jednej rzeczy i zacząć działać. A może po prostu wykonanie tych czynności jest dla ciebie nudne, bo wykonywanie ich po raz setny w ten sam sposób po prostu się nie chce.
I urozmaicenie ich, wprowadzenie jakiejś drobnej zmiany, drobnego rozmaicenia od razu zachęci Cię do działania. Co zrobić, żeby wybrać jednak tą metodę, która jest dla Ciebie najbardziej korzystna i tą, której potrzebujesz na daną chwilę? Pierwsza rzecz, wyobraź sobie, że sytuacja nie dotyczy Ciebie. W tym momencie zyskasz dystans. I żeby zafundować sobie to, czego najbardziej potrzebujesz, to wyobraź sobie, że to nie Ty masz dzień na Jezu, jak mi się nie chce, ale najbliższa Ci osoba. Kiedy Twój przyjaciel, przyjaciółka ma spadek motywacji, energii do działania. Co powiesz, jak się zachowasz, jak zareagujesz, jak ją lub jego zmotywujesz do działania. Bo robota musi być zrobiona. Tylko co i jak do tej osoby podejdziesz. Kiedy już wiesz, to zastosuj dokładnie to u siebie. My najczęściej wiemy, czego potrzebujemy, żeby móc sobie ułatwić nieraz trudne, nieraz demotywujące sytuacje. Z brakiem motywacji często jest jak z pójściem na imprezę, na którą się tak bardzo nie chce iść. Ale kiedy już się pójdzie, to okazuje się to jedna z najlepszych imprez, jaka mogła być. I nie chce się z niej wracać. Kiedy dopada nas dzień, gdyby mi się chciało, tak jak mi się nie chce, kiedy dopada nas spadek motywacji i ruszymy już z miejsca, to często okazuje się, że w danym dniu wykonaliśmy wszystko, a nawet i więcej. Energia się znalazła. Niczym akumulator w trakcie działania sami się ładowaliśmy energią. Ale ważne jest, żeby sobie dać to, czego potrzebujesz. Zastanów się, co najlepiej na ciebie działa, co ci daje największą satysfakcję i kiedy czujesz się najlepiej zaopiekowaną osobą. Czy kiedy motywuje cię tyran, czy może spróbujesz trenera. W moim odcinku to już na tyle. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnej odsłonie. Do zobaczenia. Cześć!